Siemaneczko wszystkim, to znowu ja, witam was, zagrajmy w Mortal Kombat cztery. Tym razem wcielimy się w naszego Liu Kang'a, mistrza, nie, niepokonanego mistrza sztuki walki z Shaolin. Będziemy grać, mamy tutaj długą kitę włosów. Nie wiem, dlaczego Liu Kang ma takie długie włosy. E, wiecie co, Liu Kang jest ogólnie w miarę, wydaje mi się, dość prostą postacią. To znaczy, fajne ma skillsy, więc fajnie się nimi powinno grać. O kurde, szybko się to pojawiło, nie chciałem. Ja... O kurde, ten mnie teraz zaskoczył. O ty dziadu. O ty skorpionie. Zrobię cię tak, jak twoja stara, twojego starego, jak cię robili z Sub-Zero. Wow, kurde, <laughs> żem to kurde wymyślił, dobry jest to. Ej, dużo... Zobaczcie to. Trójdołowy kop. O fuck, nie wyszło mi to. Trójgłowy kop, smok. Dobra, spróbuję zrobić fatality. Z tego co widzę, tutaj jest przód, przód, dół, blok. O fuck. Niskie plus wysokie kopnięcie. Nie wiem, czy tak dam radę zrobić. Czyli przód, przód, dół. Nie udało mi się. Nie udało mi się, niestety mi się nie udało. Muszę popatrzeć na, na skillsy jeszcze raz. Witam pana Raidena. Ty jesteś moim, kurde, nauczycielem, mistrzem. Niestety mojej nogi nie jesteś w stanie pokonać. O ty kurde. O ty, co mnie tak rzucasz? Mam ci złamać kręgosłup? Widzieliście? To jest kurde rowerek, a nie kurde to co się robi na macie na W F-ie, nie? W podstawówce. No, chciałbym do niego podejść, trochę mu skopać te działo. Nie, nie no, to jest easy, nie? Dobra, próbujmy Fatality tym razem. Na Fatality. Czemu ja mówię tak brzydko? Aha, high kick, low kick. A to jest to, to pierwszy aspekt, to jest inne jakieś, na przykład front, dół, nie, front, dół, dół, góra, high punch. Czyli front, dół, dół, góra. Nie, nie, nie działa coś. Ciężko jest, naprawdę jest ciężko. Musiałem sobie ustawić poziom na łatwy, wtedy byłaby szansa, żeby coś zrobić.
Co, ty grasz, czy nie grasz, czy co ja ci mam zrobić? Bo tak kurde wyglądasz, jakbyś nie chciał grać. O, się wkurzył skubaniec. Fujin, nie masz szans. Jestem mistrzem sztuki walki. Mam karate, czarny stopień, nie? Właśnie ci złamałem kręgosłup. Już nie powinieneś żyć, ale żyjesz. Ja Goro, pamiętam, pokonałem tylko w ten sposób. Dobra, próbujemy jeszcze raz. E... Albo no to dobra, front, front, back, low punch. Czyli to. Zobaczcie. Nie działa. Nie wiem, dlaczego to nie działa. No, ta jest trochę przewalona. Tej nie lubię. Widzieliście? Tym się robi super damage, nie? Dobra. Goro tylko tak umiał zrobić. A, i Skorpion czasem. A, Skorpionem, kurczę. Ty, a Skorpionem jeszcze nie grałem. Ale Skorpion ma zarąbiste skillsy, nie? O, Skorpion też jest kozak. Mam ci złamać kręgosłup? Patrz, to się robi. O nie, ona mi złamała łeb, a ja chciałem kręgosłup. O, kop w dupsko. Aj, przegrałem. Pierwszy raz przegrałem. Niestety Tanya to jest taka niespełniona miłość Liu Kanga. Dlatego on nie daje sobie rady, nie? To jest tylko i wyłącznie. Ja z nim nie lubię walczyć. No kurde, nie dam rady. No nie dam rady. Udało się. Ty, udało się zrobić fatality. O, zjem cię. No, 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 no. Dobra. Ja nie wiem, czy nie mam uruchomionego jakiegoś prostego fatality, dlatego się tu uruchomiło. Spróbujemy jeszcze raz, następnym razem pewnie się uda. O, szmatka. Jax nie ma szans. Panie Jax, proszę sobie ręce wymienić na zwykłe, bo ze mną to kurde nie takie zabawki, nie? A, byłem pierwszy, nie? Dobra, trochę mnie obił. Co ty z tą maczetą, kurde, chodzisz jak głuptok, co? Aj, wygrałbym to, nie? Wygrałbym to na spokojnie. Ale to oko na mnie patrzy. O, o, oko kobry.
No, nie zdążyłem. O tak. Ej, chyba przegram, nie? Liu Kang, jak możesz to przegrać z panem Jaxem? Nie ma szans. Nie było szans, naprawdę. <laughs> Pan Jax był jednak troszkę... A, B, C. Nie no. Nie poddajemy się tak prosto. Myślę, że na spokojnie tutaj mamy duże, bardzo duże szanse, nie? Musimy teraz... O, tak. Złamać mu kręgosłup. Jo, widzieliście, jaki damage zrobiłem? Mówię, tylko Goro to zrobił na mnie. Żadną postacią jeszcze tak nie zrobiłem. Kurde. Udało się znowu. Smoka się zamienimy? Znowu się smoka zamienimy. Czyli mam, mam uruchomione ludziska to proste fatality. Wolałbym się w kogoś innego zamienić, nie? Ale... Ale to nic. On ma chyba jeszcze inne tam fajne. Kurde, z Johnem Cage'em będzie problem. Ja już to widzę. A, w jajca, cios. Nie no. Pani Johnny Cage, zabiorę ci Sonię, proszę się zdenerwować. No czemu mi w jajca boli, robisz? Wiem, że chcesz, żebym był bezpłodny, ale... Ej, ty tego nie powinieneś przeżyć. Nie, następnym razem jak się smo... Nie, następnym razem się już smoka nie zamienię, nie? To za te ciosy w jajca, nie? Kurde, aż żałuję, że Shinokiem więcej z tych fatality nie zrobiłem, nie? Ten jest powalony już. Ciebie na pewno zjem. I to muszę się w smoka zamienić, jak ty jesteś jaszczurem, stary. Następnym razem będziemy tobą grać, więc musisz się, wiesz. Reptile też jest spoko ogólnie, znaczy... No nie, no zjadł mnie, nie? Jego żar mnie zjadł.
Round two. Fight!
No co ty robisz?
Outstanding.
Ja cię miałem przerzucić, bo się wkurzę i zacznę używać...
Jak dostał cios w ryj, nie? Liu Kang wygląda, kurde, na tych swoich akcjach. Strasznie szybko ten damage maksymalny robi, nie?
Well done. Finish him!
Miałem tego nie robić, wiem. Ale jestem głodny. Śniadania jeszcze nie jadłem.
Fatality.
Flawless victory. No i teraz mamy Goro. Tutaj musimy oszukiwać, bo tu nie będzie. Jakie bloki, skubaniec, nie? Nie, ej, powiem wam, że może być problem, nie? Właśnie Liu Kang ma to dobrego. Ej. Dobra, próbujemy zrobić coś innego. Nie ma szans, kurde. Panie Liu Kang. Aj, powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie prościej. Wypadłem z sprawy. Pamiętam, jak miałem dziesięć lat temu, <laughs> miałem dziesięć lat temu, tego Goro robiłem jak chciałem, nie? Patrzcie, o, a jego plecy nawet się nie chcą złamać. Proszę mnie, Goro, nie wkurzać. Jest jeszcze jeden strzał. Jest, mamy go. Mamy tego skubańca. Aj, tego się nie spodziewałem. Nie, tak nie miało być. Pan Goro się zdenerwował. Ja, no dwa strzały było, nie? Goro, ty szmato pieprzona. Jaki damage zrobiłem i co myślisz? I co, fajnie ci teraz, panie Goro? Nie, ale błąd zrobiłem, mogłem go atakować dalej. Nie no, on wygra!
Jak? Na fuksie, nie? Ale mamy go. Jesteśmy coraz bliżej wygranej. Shinnok raczej już nie powinien być takim problemem, tylko trzeba na te czachy uważać. O ty kurde, blok zrobiłeś. A, prawie. Zdenerwowałem się, nie? Walka z Shinnokiem zawsze mnie irytowała. Dobra, mamy go chyba. Chyba, panie Liu Kangu, przejdziemy wieżę, ocalimy Shaolin, nie? Jest, mamy go. Panie Shinnoku, zostałeś pokonany przez mistrza Shaolin. Mnicha, kurde, z Shaolin. Pan Kai powinien być dumny. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeszcze zostawmy, kurde, zostawcie łapkę w górę. Oglądnijmy sobie video, co tutaj nam nasz Liu Kang przygotował. Shinnok's maze is over.
The war is over. I've once again defended my title as champion of Mortal Kombat and defended the realm of Earth. But I have failed to save the realm of Edenia. In doing so, I have also lost Kitana. Forever.
On to zrobił dla Kitany, nie? I teraz pojawi się nasza Kitana.
Kitana?
Yes, Liu Kang, it is I.
To jest jego miłość, nie?
But I thought you were gonna lick...
With Shinnok's destruction, you have not only saved the Earth, but you've also saved my own realm. For that, I can never repay you.
Knowing that you survived is all that I need.
As heir to the throne of my realm, I offer you the chance to rule at my side, as King of Edenia, forever.
I cannot accept your offer. I belong here on Earth as champion of Mortal Kombat.
Then, I wish you good luck, Liu Kang, on all your journeys.
Coś tam życzył nam powodzenia. Niestety Liu Kang chyba znowu sam zostanie.
Goodbye, Princess Kitana.
Dostał ten zaszczyt za to, że wygraliśmy. E, zobaczyć Kitanę, jego miłość. No ale niestety, no, nie udało mu się dojść do wieloczynów. Więc ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Cześć. <laughs>